Proszę Państwa, dzisiaj nagrywam filmik Kraków, sam rynek. Proszę. Proszę Państwa, nagrywam filmik, to co jest oczywiście tutaj najbardziej możliwe, dostępne. A jutro oczywiście rano, jeśli coś się uda nagrać, to nagram. To jest takie nocne nagranie. Pamiętajcie, Miszka, artysta was nigdy nie zawiedzie. On nie jest politykiem, on jest po prostu dla was. I zawsze dla was będzie Miszka, artysta, malarz, pisarz, który napisał książkę i będzie dla was zawsze pisał i napisze dla was kolejną książkę. Proszę Państwa, to jest to. To jest, proszę Państwa, to. To jest, proszę Państwa, to. I